Planeta Biszpeton, gdzie strażnicy dusz pilnują równowagi życia i śmierci. Załoga statku EOS II ląduje na nieznanej planecie, której powierzchnię w całości pokrywają oceany. Ich lądownik osiada na złocistej plaży, a turkusowe fale migoczą w świetle obcej gwiazdy. Początkowo wydaje się, że świat jest pusty i cichy, niemal martwy. Jednak z głębin zaczynają wynurzać się smukłe sylwetki, srebrzysto-niebieskie istoty, mieszkańcy Biszpetonu. Poruszają się z gracją, ich ciała połyskują jak pokryte bioluminescencyjnymi wzorami, a duże oczy odbijają światło niczym zwierciadła. Ludzie czują lęk, ale także fascynację. Obie strony stoją przez chwilę naprzeciwko siebie, jakby ważąc decyzję. W końcu następuje gest powitania. Dłonie powoli unoszą się w górę, a atmosfera napięcia zmienia się w spokój i ciekawość. Biszpetoni ofiarowują gościom niezwykłe stroje, organiczne skafandry, które oplatają ciała ludzi niczym druga skóra. Dzięki nim Aira, Juno, Sam i Greta mogą swobodnie oddychać pod wodą, a ruchy stają się lekkie i naturalne. Załoga zanurza się więc w oceanie razem z gospodarzami. Świat pod powierzchnią okazuje się być jak sen. Migoczące koralowe ogrody, ogromne lasy alg, podwodne tunele oświetlone tysiącami drobnych stworzeń. Dalej wznoszą się monumentalne budowle przypominające katedry, organiczne i żywe, a jednocześnie majestatyczne. W jednej z sal Biszpetoni pokazują przybyszom wirujące źródło energii. Z jego wnętrza unoszą się świetliste sylwetki zwierząt i ludzi, dusze powracające do kosmicznego oceanu. Załoga patrzy oniemiała, czując, że obcuje z tajemnicą większą niż oni sami. Nagle spokój zostaje przerwany. Z ciemności wypływa olbrzymia bestia. Jej ciało przypomina starożytnego drapieżnika, a oczy jarzą się czerwienią, jakby z samego dna piekła. Rozdziawia paszczę pełną ostrych zębów i uderza w kierunku intruzów. Załoga ucieka w popłochu, a Biszpetoni prowadzą ich przez labirynt raf. Lecz szybko staje się jasne, że to niezwykłe zwierzę. Istota nie goni ich, by pożreć, lecz by odepchnąć od źródła. Tubylcy szepczą jedno słowo. Strażnik bram. Stworzenie od wieków strzeże przejścia dusz. Jego zadaniem jest pilnowanie, aby żaden obcy nie zakłócił wędrówki energii. Atak nie jest przypadkowy. To próba, test, czy przybysze są godni. Strażnik bram okrąża ich, a jego ruchy przypominają taniec wojownika, który nie zabija bez potrzeby, lecz sprawdza siłę i wytrwałość intruza.
Ludzie uciekają, a w ich sercach narasta strach. Gdy wydaje się, że nie ma już wyjścia, nagle przed nimi pojawia się inna istota. Jej ciało jest półprzezroczyste, płetwy długie jak skrzydła, a oczy świecą spokojnym, bladym błękitem. Biszpetoni kłaniają się jej, a Greta rozumie intuicyjnie. To strażnik dusz. Ta istota nie atakuje. Zatrzymuje ich, unosząc długie ramiona, jakby chciała spytać o intencje. Czas staje w miejscu. Ludzie czują, że stworzenie zagląda w głąb ich myśli. Dopiero gdy Greta unosi rękę w geście pokoju, strażnik dusz powoli usuwa się z drogi, pozwalając im iść dalej. Nadchodzi moment, w którym oba strażniki pojawiają się jednocześnie. Jeden ryczy, jego czerwone oczy rozcinają mrok. Drugi jaśnieje łagodnym światłem, niczym latarnia wśród ciemności. To starożytny rytuał Biszpetonu, pokazanie, że życie i śmierć, gniew i spokój, strach i nadzieja są dwiema stronami tej samej równowagi. Każdy, kto pragnie zrozumieć tajemnicę źródła dusz, musi stawić czoła obu obliczom. Załoga wstrzymuje oddech. Eira czuje, że bestie nie chcą ich zgładzić, lecz zmusić do przyjęcia prawdy. Dusze nie istnieją bez strażników, a światło nie ma znaczenia bez ciemności. To próba, którą muszą przejść, by Biszpetoni uznali ich za świadków, a nie intruzów. W końcu ocean cichnie. Strażnik bram zanurza się z powrotem w mroku, a strażnik dusz rozpływa w świetle wirującego źródła. Biszpetoni prowadzą ludzi ku powierzchni. Wynurzają się wspólnie, a promienie obcego słońca rozbijają wodę na tysiące iskier. Na plaży następuje pożegnanie. W ciszy, w spojrzeniach, w lekkich ruchach dłoni kryje się wdzięczność i zrozumienie. Ludzie wiedzą, że zostali dopuszczeni do tajemnicy, której nie pojmie każda cywilizacja. Biszpetoni patrzą, jak załoga rusza ku lądownikowi. Gdy EOS II unosi się ponad atmosferę, planeta Biszpeton ukazuje się w całej okazałości. Błękitny świat otoczony złotem zachodzącej gwiazdy. Załoga obserwuje ją przez panoramiczne okna, czując, że zostawiają za sobą coś niezwykłego. Świat, gdzie nawet potwory były strażnikami równowagi życia i śmierci. Statek oddala się powoli, a Biszpeton staje się kolejną perłą w kosmicznej pamięci. Załoga EOS II odlatuje ku nieskończonym gwiazdom, gotowa na następne spotkania, niepewna, co czeka dalej, ale pewna jednego: wszechświat kryje tajemnice, które można zrozumieć tylko wtedy, gdy spojrzy się na nie z odwagą i sercem.